Ponownie dzień dobry. Koleczkowo. Grudzień. Niedługo będzie 9 grudzień. Jest to dla naszego stowarzyszenia ważna data, ponieważ przed laty 9 grudnia w Gdańsku podobno spłonęła na stosie ostatnia kobieta posądzona o czary. Nasze stowarzyszenie już przed paroma laty stało się inicjatorem takiej idei zrehabilitowania wszystkich osób, które w sposób nieuczciwy podlegały podejrzeniom o to, że były uwikłane w czary. I ci wszyscy ludzie, na których takie podejrzenie padło, no potem spłonęli na stosach. Stosy płonęły w całej Europie, płonęły na ziemiach polskich i płonęły także w Gdańsku. Podobno, jak wspomina kronika Losina, gdańskiego kronikarza, ostatnią kobietą, która zginęła w Gdańsku, była Anna Krüger. Nasze stowarzyszenie parę lat temu przeprowadziło taki pierwszy projekt publiczny, który składał się z wykładu, a następnie z koncertu poświęconego osobom, które zginęły na stosach z powodu podejrzeń o udział w czarach. I co roku cyklicznie organizujemy jakieś wydarzenie upamiętniające tę przykrą chwilę. Przygotowujemy również dla Państwa wykład historyczny poświęcony procesom o czary, ale ja pozwolę sobie przy okazji tego wydarzenia opowiedzieć o innych sensach stawiania ludzi na stos. Otóż jestem głęboko przekonana, że ludzie, gdyby mogli dzisiaj zapalić stos, również te stosy by zapalali. Również stawialiby na stosy tych, którzy z jakichś powodów odbiegają od przyjętej kulturowo, zwyczajowo normy. Być może na stosie znaleźliby się ludzie starzy, zwłaszcza z zaburzeniami psychicznymi. Być może znaleźliby się tam ludzie po prostu biedni, ubodzy, bezdomni, śmierdzący, brzydko wyglądający, ludzie z trudną historią, ludzie, których zachowanie jest po prostu niezrozumiałe dla ogółu. Ja myślę, że warto prowadzić taką kampanię na rzecz ludzi, którzy są odmienni, inni i walczyć o to, aby nigdy nie stanęli oni na współczesnym stosie niezrozumienia, braku szacunku, braku tolerancji. Zanim <laughs> przejdę do sedna sprawy, pozwolę sobie przypomnieć Państwu to, w jaki sposób ludzie pojmują etykę. Jakie są etyki opisujące współczesny świat? Psycholog amerykański, bardzo obecnie poczytny, o ogromnej sławie, Haidt, W książce Prawy Umysł pisze o takich trzech kategoriach etycznych, które pozwalają nam świat i ludzi żyjących w tym świecie postrzegać i porządkować. Po pierwsze, pierwszą etyką jest etyka autonomii, która gwarantuje ludziom wolność, autonomię, podmiotowość. Czyli szacunek dla ludzkiej wolności mieści się w kategorii etyka autonomii. Etyka wspólnoty mówi o tym, że ludzie w ramach swoich wspólnot dążą do poszanowania praw społeczności, do których należą. I trzecia, tajemniczo nazwana etyka boskości, mówi ogólnie o tym, że człowiek to nie tylko ciało, ale aspekty duchowe, do których należą przede wszystkim godność, identyczność samego ze sobą, poczucie wartości, samoocena, poczucie po prostu bycia człowiekiem. I etyka boskości zakłada, że powinniśmy szanować w ludziach ich indywidualność i ich sprawy duchowe, szeroko rozumiane. Hańbimy człowieka wtedy, gdy go upadlamy. I wszelkie przejawy upodlenia człowieka mówią o naruszeniu etyki boskości. Haidt, dyskutując właśnie o tych wymiarach moralnych naszego umysłu, pisze o tym, że sama empatia nie wystarczy. W tej pierwszej ćwiartce wykresu, który Państwo za chwilę zobaczycie, jest napisane empatia. I ona jest wypadkową wysokiego poziomu empatyzowania, ale niskiego poziomu systematyzowania. Gdy jesteśmy empatyczni wobec osób, które wymagają troski, pomocy, to jedynie emocjonalnie współbrzmimy z nimi, ale to wcale nie oznacza, że do końca rozumiemy ich sytuację. Do tego potrzebna jest tak zwana decentracja interpersonalna, to znaczy wysoki poziom empatyzowania, ale również wysoki poziom systematyzowania, to znaczy spojrzenie racjonalne na czyjąś sytuację. Decentracja interpersonalna wedle autora tego pojęcia, Pfeffera, mówi o tym, że człowiek potrafi przyjąć cudzą perspektywę. Dopiero wtedy, gdy potrafisz przyjąć cudzą perspektywę, wejść w położenie drugiego człowieka, w istocie zaczynasz działać na jego rzecz. Nie tylko czujesz, ale też rozumiesz. Jakie są fundamenty etyki człowieka? Pierwszym jest to, żeby wyrażać troskę. Drugie to, aby dążyć do sprawiedliwości. Trzecie to to, żeby być lojalnym, żeby być solidarnym.
Ludzie nie są solidarni. Ja niejednokrotnie dostrzegam brak solidarności zespołowej, rodzinnej, zawodowej, społecznej. Ważne jest to, aby szanować ludzi mądrych, którzy jednak zdobyli jakąś wiedzę, zdobyli autorytet i nie należy szargać tych autorytetów, bo jednak wiedza, doświadczenie, wiedza ekspercka często potrafią uniknąć trudności czy kłopotów. No i należy dążyć do doskonałości, do pewnego rodzaju świętości, do takiej, powiedziałabym, ogólnej harmonii człowieka wewnątrz siebie, jak i również człowieka wobec całego świata, a zwłaszcza innych ludzi. Antropolodzy kulturowi już dawno opisali takie zjawisko składania ofiary. W różnych kulturach, w różnych częściach świata, właściwie we wszystkich częściach świata i we wszystkich kulturach składano w darze ofiary. Były to albo zwierzęta, ale bywało też, że byli to ludzie. W naszej tradycji składanie ofiar wywodzi się z tradycji judeo-chrześcijańskiej. Na przykład Księga Kapłańska w rozdziale 4 przedstawia całą procedurę złożenia ofiary ze zwierzęcia, z jagnięcia przez kapłana, który popełnił grzech. To jest bardzo szczegółowa procedura. Pozwolę sobie kawałek tej księgi przeczytać. Więc kto ten grzech popełni, to złoży Panu jako ofiarę przebłagalną za grzech, który popełnił, młodego cielca bez skazy. Przyprowadzi cielca przed wejście do namiotu spotkania, przed Pana, położy rękę na głowie cielca i zabiją cielca przed Panem. Potem namaszczony kapłan weźmie trochę z krwi cielca i wniesie do namiotu spotkania. I umoczy kapłan palec we krwi i pokropi nią 7 razy przed Panem, to jest przed zasłoną miejsca świętego. Ten opis jest dużo, dużo dłuższy, ale ten fragment pokazuje ogromną szczegółowość procedury składania ofiar. Ale także inne księgi Biblii wspominają o składaniu ofiar, na przykład w Księdze Wyjścia, a także w Księdze Rodzaju wspomina się o skuteczności złożonej ofiary, podkreślając, że zależy ona od stopnia rzetelności wykonania rytuału. No, szczególną ofiarą opisaną w Biblii jest ofiara z człowieka. To historia Abrahama i jego syna Izaaka, która opisana jest w Księdze Rodzaju, powszechnie znana historia w rozdziale 22.
Także na kartach Nowego Testamentu odnajdujemy nawiązania do tradycji składania ofiar z kozła, koźlęcia bądź z gołębi. No, szczególnym takim symbolicznym przykładem ofiary z człowieka jest ofiara z ciała i krwi Jezusa, która właśnie nawiązuje do tradycji składania ofiar z żywego baranka. Także tradycja grecka operowała pojęciem ofiar. Starożytni Grecy przyjęli właśnie od Żydów tradycję składania kozła ofiarnego. Ten rytuał dał początek jednej z podstawowych form sztuki teatralnej, czyli tragedii. Sztuki takie były wystawiane w okresie świąt ku czci Dionizosa w starożytnej Grecji, a w ogóle słowo tragedia, co może mało kto wie, która po grecku wywodzi się od słowa tragos, które oznacza pieśń kozła. Tragos to kozioł, ode to pieśń. Tragedia to po prostu pieśń kozła. Także w innych kulturach składano ofiary także z ludzi. I szczególnie tutaj krwawym przykładem byli Indianie mieszkający na terenie obecnego Ekwadoru, którzy składali ofiary nie tylko z ciała człowieka, ale także z wyrwanego za życia serca i z wydobywanej z ludzkich żył za życia krwi. Drawidowie z Bengalu poświęcali ludzi bogini ziemi. Szczególnie krwawym plemieniem byli Aztekowie, którzy w okresie dorocznego święta ofiarowywali młodego mężczyznę, któremu wyrywali za życie serce i obcinali głowę. A także ofiarowywali nastoletnią dziewczynę bogini płodów rolnych, skrapiając jej krwią świątynię. Także te przykłady składania ofiar z ludzi były powszechne. Czy można mówić o tym, że dzisiaj składamy ofiary z ludzi? Myślę, że tak. Może nikogo nie stawiamy na stosie, nie wbijamy na pal, nie obcinamy głowy, ale nie wpuszczamy do domów, nie dajemy wsparcia, nie udzielamy pomocy proszącym. Jesteśmy obojętni, zimni. Taką mam smutną obserwację, że ludzie najchętniej pomagają swoim najbliższym, a najlepiej komuś z własnej rodziny, własnym dzieciom czy własnym rodzicom. Już dalszym członkom rodziny niechętnie. Obcym nie pomagamy, boimy się obcych. Bardzo słynny ekonomista i socjolog Geert Hofstede, niedawno zmarły, napisał taką słynną książkę, w której mówi o różnych wymiarach organizacyjnych, które powodują zróżnicowanie pomiędzy ludźmi. Pisze tam o takim <clears throat> wymiarze które możemy określić inne znaczy niebezpieczne. Ogólnie coś, co jest nieznane, obce, ludzie traktują niebezpieczne, jako niebezpieczeństwo, jako zagrożenie. W latach 80., kiedy powstawały pierwsze ośrodki Monaru, ja pamiętam, były duże protesty jakichś lokalnych społeczności, które dowiadywały się, że na terenie ich gminy powstanie taki dom, gdzie będą narkomani. Dochodziło do podpaleń, do tłuczenia szyb, do jakiejś interwencji policji. Ludzie nie bali się czegoś, czego nie znali. Teraz jakby już te procesy się uspokoiły. Pamiętam również ogromną niechęć do Romów. Jeszcze parę lat temu nasze stowarzyszenie organizowało warsztaty dotyczące tolerancji właśnie osób odmiennych w szkole, w liceum ogólnokształcącym. I okazało się, że głównym problemem młodzieży było to, że nieopodal na terenie ich dzielnicy mieszkają Romowie. I ta młodzież pochodząca z dobrych rodzin, wykształcona, majętna, okazywała taką nienawiść tym właśnie Romom, ale jednocześnie, gdy zapytałam, czy ktoś tam był u tych Romów, czy wyście z nimi rozmawiali, to nie, oni w ogóle ich nie widzieli, nie, oni tylko słyszeli, że tam są ci Romowie i sama ta wiadomość już powodowała taką ogromną niechęć. Jaki jest kulturowy mechanizm pieśni kozła? Jak to dochodzi do tego, że kogoś stawiamy na stosie ofiarnym, chociażby nietolerancji czy braku wsparcia? Przede wszystkim ofiara musi posiadać jakąś cechę szczególną. Na przykład pochodzi z innej społeczności, ma inną religię, jest bardzo chuda albo bardzo gruba, ma rude włosy, jest bardzo brzydka, jest może mniej mądra. Drugim krokiem jest tak zwana sakralizacja ofiary, to znaczy próba jakby nawiązania kontaktu emocjonalnego z ofiarą. Dotąd odrzucaliśmy ją, a teraz zapraszamy do naszego grona, nie po to, żeby z nią współpracować, współdziałać, okazywać jej zainteresowanie czy szacunek, czy jej pomóc. Nie, to jest taka zmyłka. Chodzi o to, żeby uśpić jej czujność. Okazujemy jej sympatię w krótkim czasie po to, aby uśpić czujność, bo my tymczasem przygotowujemy atak. Trzeci etap to upublicznienie wyboru i procesu ofiary. Wszystkim mówimy, tak, będziemy działali przeciwko danej osobie czy danej społeczności. Czwarty, bardzo niebezpieczny etap to demonizowanie ofiary, który polega na tym, że przypisujemy jakieś zupełnie przedziwne winy ofierze. Wspomniana przeze mnie na początku Anna Krieger zmarła dlatego, ponieważ podejrzewano, że ją o to, że rzuciła czar, urok na krowy, które pasły się nieopodal miejsca, w którym mieszkała. A tak naprawdę zmarła dlatego, że przeżyła epidemię ospy, mając lat 86. W tamtych czasach mało kto żył, dochodził do tak późnego wieku. Umierali młodzi, umierały dzieci, a tu proszę, stara kobieta przeżyła. Skoro przeżyła, na pewno miała konszachty z diabłem.
Kolejny etap to rytualne zadawanie bólu i cierpienia, czyli wyrzucenie na bruk, wyrzucenie z domu, nie dawanie posiłków, ale też i przypalanie papierosem. Na terenie naszego schroniska jest osoba, która przeżyła takie złe doświadczenie. Złe doświadczenia złej opieki nad sobą rodziców. Jest to osoba niepełnosprawna, bardzo niepełnosprawna, która z powodu interwencji kryzysowej u nas się znalazła na pewien tylko czas, która była zaniedbywana przez rodziców w sposób straszny. Oni rytualnie zadawali jej ból i cierpienie. Potem następuje następna faza, rytualne unicestwienie. Pozbyliśmy się kogoś, wypędziliśmy go, nie ma. Zabiliśmy tą osobę. I po tym wszystkim społeczność się odradza, oczyszcza, następuje katarzis, złe emocje zostały uwolnione, wszystko wraca do równowagi. Zatem mechanizm kozła ofiarnego pojawia się w sytuacji kryzysu, wtedy kiedy nastąpiło spiętrzenie różnych problemów w jakiejś społeczności i obrzucenie kogoś kamieniami, skazanie kogoś na wykluczenie odradza tą społeczność, bo uwalnia wszystkie złe emocje, które wywołał kryzys. Kozłem ofiarnym może być pojedyncza osoba, ale może też być cała grupa społeczna, etniczna czy religijna. W Europie widzimy przecież i w Ameryce również, mam taką nadzieję, że teraz to troszeczkę się ograniczy, prawda? Mamy taką sytuację, że bardzo niechętnie są przyjmowani uchodźcy, którzy zarówno są specyficzną grupą społeczną, specyficzną grupą etniczną i religijną. I ludzie się ich boją, nic o nich nie wiedzą, nigdy z nimi nie rozmawiali, nigdy ich nie spotkali, ale już mają o nich złe zdanie i budują mur wzdłuż granicy, aby się przypadkiem te biedne matki z dziećmi przez ten mur, na ten mur nie wspięły i nie przeniknęły do naszego społeczeństwa. Jakie są cechy kozła ofiarnego, czyli tego człowieka, który jest obrzucony, prawda, jakimś plugastwem? Na ogół jest to człowiek obcy, ma obce pochodzenie, on nie jest nasz, on nie jest stąd. Jest ekstremalnie od nas odmienny, na przykład ma inny kolor skóry, jest bardzo brzydki. Albo właśnie ma nadzwyczajną urodę, której my jej zazdrościmy. Jest osobą kaleką, albo ma niski wzrost, albo jest ogromnego wzrostu. Ma jakąś taką cechę fizyczną nietypową. Jest to osoba, która na przykład ma jakąś szczególną chorobę, jakąś spektakularną chorobę, która jest jakaś obrzydliwa, prawda, z punktu widzenia percepcji społecznej. Na przykład choroba psychiczna albo padaczka.
Jest to osoba o ekstremalnej pozycji społecznej albo bardzo wysokiej pozycji społecznej i wyśmiewamy ją, mówimy o niej książę, król, albo osoba o bardzo niskiej pozycji społecznej, która żyje prawie na ulicy. Jest to ktoś, kto żyje osobno, do kogo nie mamy dostępu, o kim niewiele wiemy, o kim tworzymy sobie własną wizję tego, kim jest ten człowiek i krzywdzimy go tą naszą wizją. Czasami kozioł ofiarny to ktoś, kto łamie tabu religijne, narusza normy religijne bądź tabu seksualne. No teraz to oczywiście główny temat, prawda? Stosunek do osób, które odbiegają od powszechnie przyjętego standardu seksualnego. Odmienność seksualna, jakie budzi emocje, jaką budzi nienawiść, jakie zainteresowanie budzi. To jest najbardziej dziwne. To nadzwyczajne zainteresowanie sprawami intymnymi drugiego człowieka i wywlekanie tego na zewnątrz. Jakie są przyczyny mechanizmu kozła ofiarnego? Jakby dlaczego tak się dzieje, że ludzie taki mechanizm włączają, poza tym, że przeżywają sytuację kryzysową? No, odpowiedzi na to tak naprawdę jednoznacznej nie ma. Nie ma jeszcze w psychologii Einsteina, który by jakąś prostą regułę typu E mc kwadrat wymyślił w odniesieniu do procesów psychicznych, które zachodzą w człowieku. No ale prawdopodobnie możemy założyć, że w mechanizmie kozła ofiarnego biorą udział takie dwa podstawowe mechanizmy obronne, to znaczy mechanizm projekcji i wyparcia. No wyobraźmy sobie człowieka, który spostrzegał w siebie pewną niedoskonałość, ale tą niedoskonałość rzutuje, czyli projektuje na innego człowieka, na inną osobę. Wypiera tą wiadomość o tym, że ta niedoskonałość mnie dotyczy, wypiera, że ona dotyczy danego podmiotu i próbuje jakby pokonać tą własną słabość, walcząc z osobą, do której przypisał tę własną słabość. Czyli jakby wypędza z siebie, że tak powiem w cudzysłowie, złego ducha poprzez wypędzenie drugiego człowieka. Także to jest skomplikowany mechanizm, ale bardzo prawdopodobny, że tak jest. No ale inaczej troszeczkę patrzy na ten problem antropologia kulturowa. Ja tu się pozwolę sobie posłużyć się pewnym takim modelem myślenia, pewnym paradygmatem francuskiego filozofa, historyka, antropologa kulturowego Girarda, który twierdzi, że mechanizm kozła ofiarnego wywodzi się w ogóle z religii, a dokładnie z tego, że Religia powstała dlatego, ponieważ ludzie dokonali mordu zbiorowego, rytualnego. Dokonali właśnie mordu na koźle ofiarnym. Dlatego powstała religia, bo potem mieli poczucie winy i chcieli się jakoś oczyścić z tego działania, które podjęli. I ten mord zrealizowany był na podstawie następującego modelu. Po dokonaniu mordu społeczność na ogół jest w szoku, że w ogóle tego dokonała. Kryzys, który doprowadził do zabicia kozła ofiarnego, rozwiązuje się sam. Nie ma kryzysu, emocje ustąpiły. Skoro zabicie człowieka zlikwidowało kryzys, to znaczy, że ten człowiek był winien, że kozioł ofiarny słusznie był skazany na ofiarę, był kozłem ofiarnym. Zabity kozioł ofiarny był przyczyną zła, ale z drugiej strony umierając uratował grupę, bo ona się dzięki temu oczyściła i w jakimś sensie ten kozioł ofiarny podlega później procesom sakralizacji, staje się Bogiem. Na tej podstawie właśnie tworzą się normy religijne, które zaczynają się od zakazania tego, czym rzekomo zawinił kozioł ofiarny. Żeby zachować ten stan społecznej i kulturowej równowagi, trzeba raz na jakiś czas ten rytuał powtórzyć, bo rytuał, który odbył się dawno, no też traci moc, jak gdybyśmy powiedzieli, że on wietrzeje. W związku z tym rytualne zabijanie ludzi w najstarszych religiach miało charakter cykliczny. No, normy moralne jednak się sublimują i one rzadko pozostają takie bardzo pierwotne, takie bardzo takie krwiożercze. Dlatego też gdzieś zanika ta pamięć pierwotnego mordu inicjalnego i potem zaczynają działać takie procesy społeczno-psychologiczne, które sprawiają, że ten rytuał nabiera charakteru metafizycznego, symbolicznego. Odchodzi się od ofiar z ludzi na rzecz ofiar ze zwierząt bądź ofiar symbolicznych, tak jak właśnie jest w chrześcijaństwie. Wiem, że to, co Państwu powiedziałam, przedstawiłam, jest trudne, że używałam tu może trudnych słów czy trudnych pojęć, choć starałam się redukować ich nadmiar, tak aby mój przekaz był jak najbardziej przejrzysty. Proszę Państwa, teraz, kiedy nadchodzą święta Bożego Narodzenia, nie bądźmy obojętni. Odmówienie pomocy osobie proszącej na ulicy to przypomina postawienie tego człowieka na stos. Nie zawsze musimy dać pieniądze temu człowiekowi. Możemy zaproponować ciepły posiłek, W ogóle coś do jedzenia. Możemy powiadomić służby społeczne, policję, straż miejską, gdy widzimy, że ktoś znajduje się w naprawdę złej sytuacji. Bądźmy empatyczni i bądźmy decentryczni. Proszę Was, proszę Was tu ze schroniska dla osób bezdomnych w imieniu naszych podopiecznych. Powiem jeszcze Państwu tak. Są takie czasy, że bardzo łatwo zostać człowiekiem bezdomnym. Wystarczy, że nie ubezpieczysz domu, bo nie masz pieniędzy. I ten dom się spali. I wierz mi, już jesteś bezdomny. Bardzo Wam dziękuję za tą chwilę uwagi. Pozdrawiam gorąco, serdecznie.